No, no. A no tak, bo musieli podłożyć tutaj znowu ten.
No, znowuż klocki, żeby tam wjechać te klocki i te.
No możemy na jazdę położyć.
Podjadę, to zobaczymy, czy ją podjedziemy, jak nie, to bydlaka i podjedzie.
To żeby bardziej prostować, o. O. No idę.
Dobra, może bliżej nie, żebyś sobie swobodnie wyjechał.
Dobra, dobra, dobra. Ale nie gasić i... I no chyba na, no, normalnymi pasami porobimy, bo to będzie najlepsze. Tylko takie ma mocniejsze, tu ważnie wezmę. Nie wiem, ile to manda ma tam tej wagi w ogóle.
Yy, no, mój chyba tysiąc siedemset waży.
Półtorej tony?
Nie, no piszę tysiąc dwieście dwadzieścia pięć.
Tak?
Tylko nie wiem, czy z wałem, czy bez wału.
Aha, no tak, może.
No, <laughs> powinno być.
A, no to mandam, to tylko inne. Taki jak mój, no. Tak, chyba, no nie, inaczej robione już.
Tak, bo wcześniej by...